Zewnętrznego low groundu.
Mhm.
O, o, o.
Wyszli?
Żaba wyszła, no. Jak się blokuje, jebana. Anakin jest gdzie indziej chyba.
Nie, jest koło niego gdzieś.
A nie. No wychyl pizdę.
Uważaj, kurwa. A.
No co, kurwa? A no aha!
Doskonała gra. Daj do środka. A chuja, kurwa.
Uważaj.
Widzę. Nie za bardzo mam HP, więc czekaj.
No użyłem kurwa mocy do chuja pana, no!
Dobra gra. No kurwa! Nawet się ruszyć, kurwa, nie mogę. Weź spierdalaj do tyłu. Spierdalaj, jebana ropucho, kurwa. Wyleci, kurwa? No. I chuj mu w dupę.
Pierdalaj. Chuju pierdolony śmieciu, kurwa.
Chodź do środka.
Nic nie można kurwa zrobić.
Bo nic nie działa.
Już używam umiejętności, jak mnie biją we dwóch.
Bo bardzo dopracowana gra.
Nie, nie działa. Po co ma działać?
Ale jak my walczymy przeciwko komuś, to kurwa push, kurwa jakieś gówna Anakina, wszystko działa, nie? Nam nie może i chuj.
Tak jest.
W ogóle ile on... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, kurwa, uderzeń. Wow. No zajebista, kurwa, gra. Na chuja.
Ale patykiem dostał. No oczywiście Rusek pierdolony.
Mam go rozjebać? Wyjebał.
No nie działa, kurwa, znowu na niego, co to ma być w ogóle?
To jest gówno, nie gra. Czekaj, nie mam zdolności ani staminy, ani niczego. A użyj se, kurwa, tego pusza.
Spierdalać nawet będzie.
Nie ma. Aha, i nie zadziałało, kurwa. Nie i chuj.
No znowu widziałeś? Podświetliło go, jak zadziałało.
Widziałem. No jak mnie to małe zielone gówno wkurwia. No i kurwa nie działa, no i chuj. Normalnie to przepierdala się przez bloki, jemu kurwa nie może. Fajnie.
Teraz zadziałało, wow.
Wyleciał kurwa nawet, wow. Jaka gówniana kurwa gra.
Kurwa, no nie wierzę po prostu.
Pizdę nagle zaczęła grać, kurwa.
I chuj, okupujemy środek.
Nie, na koniec, zostawię Kaję na koniec jeszcze.
Kurwa, ten skin, nie.
Nie uciekniesz.
Tędy idą. Albo nie. Nie, no tak. No.
Czekaj.
Uważaj.
Mango. Kurwa, rzucił.
Uważaj.
Spierdalaj. Dobra. Aha! Przed chwilą to kurwa wyrzucił! Fajnie. Ile mam kurwa HP? Ja pierdolę, kurwa. W pizdę se kurwa szedł.
No na pewno!
No kurwa! Chuju jebany giń! No ile kurwa jebany przewrotek? Ty to kurwa widzisz? Nie mam HP kurwa i chuj.
Nie sądzę.
Fajna kurwa gra. Aż mi się już odechciało w chuj. A dopiero 3 rundy mamy zrobione, fajnie.
Twój trud spełznie na niczym.
No wyjdź kurwa. I chuj, będzie siedzieć jak jebana pała. Mam to w chuju. Jak ty tak szybko zdechłeś od niego? No kurwa mać.
No napierdalam go, on mnie i on napierdala więcej.
Wiesz,
Ja miałem odporną trójkę, dwójkę. I porażek oczywiście nie działa, jak klikam, więc co mam zrobić innego?
ja pominę kurwa tego Hanka, przewrotki chuj, kurwa miecz go nie trafia i chuj, ile mam HP kurwa po spotkaniu z tym chujem, no kurwa fajna gra. Łap kurwa kutasie.
Nie.
Będzie stać jak jebana pała kurwa. Tak się blokuj.
No lewo. <laughs>
No a kurwa widzisz to? Fajnie. Spierdalaj. Debil.
Wasze posiłki przybywają za późno.
Dwójkę może odpal. Znaczy później.
Nie mam.
Na górę polec.
Twoja broń się zwraca.
Wiem. W chuju to mam. Ja obchodzę kurwa mapę, żeby dojść do tego środka.
Idzie.
No i kurwa, blok oczywiście z kilometra.
<laughs>
Co mu zrobię, kurwa, będzie się godziny blokował? Zabij się, kurwa. No, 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 no! Jebany rysku, kurwa.
Nice. Dobra, nie ma co.
No.
Z takimi kurwami to trzeba.
Bardzo lubię coś takiego. Grać, kurwa, kilka meczy jak jebane, kurwa, boty i nagle się odpalić, kurwa. To jest wspaniałe, no.
No. Fame MMA 4 trailer. Ja pierdolę.
Ja pierdolę, nie. Staraj się być w chuj z tyłu. Że cię, kurwa, nic nie zrobi, nie? Nagle.
Może spróbuj w ogóle lepiej wyrzucić, co?
No tak. O ile wyjdą na zewnątrz. Nie wyjdą na zewnątrz, mam plecy, kurwa.
No
Góra czy gdzie on jest? Jesteś tu? Tris!
ja, znaczy no nie no kurwa, nie jestem tam.
Kurwa mać. Odpalam dwójkę, a się chuj jebany nie blokuje, nic mu się nie stało, kurwa. Ja pierdolę, ta żaba jest chyba awka, bo coś nie wiem. Możesz go zajebać. Nie, nie jest awka. No i kurwa, ta dwójka mu nic nie robi. Fajna kurwa gra. Patrz, że Anakin nie przyszedł.
Ej, Anakin.
Widzę.
Przyszedł.
Masz? Kurwa!
Mam.
Zdechnę zaraz chyba, chociaż. Dobra. No kurwa, frajerze jebany, zielony chuju. No aha, kurwa, fajnie. Dobra, mam go w chuju i tak to przejebał i chuj. Chodzisz na otwartą przestrzeń. Jebane zielone gówno. Kurwa, nie, najlepszy kurwa ten Anakin. Chuj, zamrażam go, odpalam dwójkę. Nie, kurwa, nic mu się nie stało. Kurwa, no. Poszedł do ciebie.
Mroczna obecność, ale to nie Sith.
Nie ma pusza, cioto.
Żadnej krzywdy nie uczynicie.
No kurwa jebana zielona.
Przeciw nam stajesz?
No. Ale nie, nie zadziała kurwa dwójka, nie i chuj.
Nieszczęście mnie.
Pierdolone zielone gówno kurwa.
Patrz.
Czy masz rakiety? Aha! To było kurwa dobre. No ginżesz kurwa chuju pierdolony.
No No wow!
No kurwa, co to ma być do chuja? Kurwa jak wczoraj godzinę siedzi blokowy chuj, no fajnie kurwa. Ja pierdolę kurwa nie.
Niezniszczalny blok. Jeszcze u żaby, kurde.
Co, i mieli się krócej blokować i chuja kurwa, żadnej różnicy nie ma. Taka kurwa zabawa są zajebana stamina kurwa.